Także siemano maneczko, już parę minut temu pokazałem wam moje stanowisko gamingowe i teraz jeszcze sobie w coś na nim pogramy ogólnie. Ja wam będę nagrał mój ekran, a pogramy sobie konkretniej w Robloxa. Także co? Ja nie przedłużam. Tu wam dam bliżej, proszę bardzo. Jak chcecie. Także tak. To jest ogólnie moje konto. Najpierw wam wszystko tu pokażę. Tak. To jest moje konto. Ja się nazywam Szkodas. Jakby ktoś chciał mnie zaprosić do znajomych, to może mnie zapraszać. O i w ogóle napiszcie, czy chcecie więcej takich materiałów. Patrzcie, ja tu wam to nagrywam, mam nadzieję. Mam taki awatar swój. No, Robuxów ogólnie nie mam, ale może się to zmienić. Także tak. Pokażę wam 5 też takich fajnych po prostu gierek, tylko czekajcie, bo Roblox mi się nie chce władować. Halo, o co chodzi? No, teraz się da. Okej, i tak, pierwszą grą jest House Tycoon, gdzie rozbudowujecie swój dom ogólnie i to jest bardzo fajne, jakby jak ktoś lubi tycoony. Iron Man Simulator to też jest fajna, naprawdę fajna gra, która jest też git, bo tam można wybierać kostiumy i walczyć. No, z drugimi osobami, tam z innymi osobami, w sensie no. Tu macie Airport Tycoon, czyli że rozbudujecie swoje lotnisko, no i robicie różne swoje rzeczy. Na to nie patrzcie, bo to mi się tu jakoś weszło. Dobra. Teraz jest Greenville. Tam są też bardzo, bardzo fajne, kozackie rzeczy. Można zarabiać, auta kupywać, Game Passy różne. No i ogólnie też fajna gierka, domy. Home Tycoon to jest coś podobnego do tego, tylko że troszeczkę lepsze albo gorsze, jak wy sobie uważacie. Jak już tam wy sobie zadecydujecie, bo moim zdaniem wszystkie obydwie są fajne. No i ogólnie to już było 5 gierek. No jak ktoś by chciał, to ewentualnie Spider-Man. No jakiś taki za super nie jest, za fajny, ale fajny też, ale jakoś tam nawet fajny. Dobra, i słuchajcie. <clears throat> Tak, dotrwaliśmy do końca naszego odcinka, także zostawcie łapkę w górę, subika. No i naprawdę byłoby mi bardzo miło, gdybyście napisali też w komentarzu, czy chcecie po prostu więcej odcinków, bo jak ja będę widział, że aktywność jest i to naprawdę jest duża, to może zrobimy nawet specjal na 100 subskrypcji jakiś. Co wy na to? No nie, wybór zależy do was. Jakby ja się z wami żegnam. No i cześć.